Puls biznesu do słuchania.
Na koniec zapraszam na rozmowę ze świetnie znanym wszystkim słuchaczom Pulsu Biznesu do słuchania Pawłem Sołtysem. Nawet najzagorzalsi słuchacze naszego podcastu mogą nie wiedzieć, że Paweł od ładnych kilku lat łączy bycie dziennikarzem ekonomicznym z byciem komentatorem narciarstwa w stacji Eurosport. Jest w tym temacie naprawdę wielkim ekspertem, dlatego gorąco polecam rozmowę o Pucharze Świata i o klimacie, który mocno miesza w Alpach i zmienia narciarstwo. Minionej zimy często na Twitterze widziałem u niego wpis zawody i tu padała nazwa miejscowości, zostały odwołane z powodu złych warunków pogodowych. Tydzień później komunikat analogiczny, zmieniała się jedynie nazwa miejscowości. Czy zatem zawodowi narciarze i snowboardziści startujący w Pucharze Świata też odczuwają to, że zimy stały się łagodne i jak to zmienia zawody?
Ostatnie sezony bardzo dobrze pokazują zmiany pogodowe, które zachodzą w Alpach i to odbija się na tym, jak organizowany jest cały Puchar Świata. Z powodu braku śniegu odwołano, zdaje się, chyba jeden czy dwa wyścigi dosłownie. Głównym winowajcą oczywiście była pandemia, która zrujnowała końcówkę sezonu oraz zawody testowe w Chongqing przed Igrzyskami Zimowymi w Pekinie. Natomiast bardzo często zdarzały się odwołania zawodów z powodu złej pogody. Zła pogoda to nie tylko brak śniegu, ale również na przykład to, że dzień wcześniej padał deszcz, na przykład, który doprowadził trasę do ruiny i nie można było na niej rozegrać na przykład zawodów szybkościowych, albo że wiał silny wiatr, który to samo powodował. Ogólnie te zmieniające się warunki pogodowe powodujące to, że fronty atmosferyczne są silniejsze, częściej wieje wiatr w górach, jest problemem dla organizatorów zawodów, ale nie tylko, o czym pewnie za chwilę dłużej porozmawiamy. A druga rzecz jest taka, że te warunki zupełnie nie przypominają tych, które były jeszcze typu dziesięć lat temu. Praktycznie cały Puchar Świata w tej chwili rozgrywany jest w warunkach no, zbliżonych do wiosennych, gdzie śnieg jest raczej ciężki, gdzie stosuje się dużo środków chemicznych do tego, żeby trasę utwardzić, żeby można było po niej jeździć długo, tak żeby wszyscy zawodnicy mieli mniej więcej te same warunki konkurowania. No i to jest zupełnie inny rodzaj narciarstwa, również wymuszający zmiany treningowe wśród zawodników.
Te zmienne warunki pogodowe, czy te złe warunki pogodowe, co to oznacza dla organizatorów zawodów i dla samego całego cyklu Pucharu Świata?
No, oznacza to, że dużo elastyczniej podchodzi się do organizacji zawodów, czyli te ośrodki, które są arenami zmagań narciarzy, zdają sobie sprawę, że decyzja zapada po prostu dwa tygodnie wcześniej, jest kontrola śniegu, czy trzy tygodnie, pokazująca kierunkowe zielone lub czerwone światło na organizację zawodów w danym miejscu, a potem po prostu z dnia na dzień można po prostu wypaść z, z gry i te zawody są potem przekładane na inne lokalizacje i, i również te inne lokalizacje liczą na to, że będzie można więcej u nich tych zawodów rozegrać, lepsza ekspozycja jest wtedy, więcej pieniędzy z tytułu tej organizacji.
Natomiast wydaje mi się, że dużo jakby ciekawszym aspektem jest to, jak to zmienia gospodarkę regionów alpejskich, bo te Puchar Świata i zmagania sportowe to jest bardzo fajna rzecz, którą możemy się poemocjonować i potrzymać kibicowsko kciuki. Natomiast to jest też gigantyczna kwestia promocji danych regionów narciarskich i całej gospodarki właśnie tej śnieżnej, na której stoi bardzo wiele gmin alpejskich we Włoszech, w Austrii, Szwajcarii czy Francji.
Są wygrani tych zamieszań pogodowych?
Oczywiście, że tak. Wygrane są ośrodki położone najwyżej, jest to y, oczywiste. Jest po prostu coraz mniej lodowców czynnych cały rok. Te, które są położone niżej, muszą po prostu z przymusu się zamykać z powodu braku śniegu i tego, że nie można jeździć na samym lodzie, tak, tylko tam musi jednak trochę śniegu być. Fakty są takie, że, że w ciągu ostatnich no, czterech pięciu dekad te lodowce skurczyły się no, mniej więcej o połowę i kiedy my sobie będziemy startować w cyklu jakichś zawodów seniorskich, no to prawdopodobnie połowy z tych lodowców, które są teraz, to już nie będzie. Więc to powoduje wymierne straty dla gospodarki tej właśnie opartej na nartach, na turystyce narciarskiej. Dość powiedzieć, że no, według różnych badań sezon narciarski jako taki skrócił się wszędzie o mniej więcej miesiąc. No to, to jakby masz miesięczne przychody albo ich, albo ich nie masz. No to tutaj w tym przypadku ich nie masz i co więcej nie ma żadnych perspektyw na to, żeby te przychody kiedykolwiek powróciły. Wygrani są właśnie położeni najwyżej, ponieważ no, tam wszyscy siłą rzeczy będą jeździć. Jest taka niepisana, można po-, po-, postrzegać w kategorii plotki, natomiast kiedy prześledzi się poszczególne decyzje inwestycyjne, to ta plotka nabiera jakoś rzeczywiście więcej takiego wymiaru prawdziwego, że tak naprawdę europejskie banki w ogóle nie angażują się w finansowanie projektów infrastrukturalnych w ośrodkach narciarskich położonych poniżej dwóch tysięcy metrów. To, to de facto oznacza, że takie ośrodki jak Szczyrk, Schladming czy legendarny Kitzbühel w Austrii no nie mają szans długoterminowo utrzymać się na rynku z powodu tego, że po prostu nie będzie możliwości wytwarzania dostatecznej ilości śniegu, żeby móc tam wykorzystywać i, i czerpać jak najwięcej z tej postawionej infrastruktury, która jest po prostu droga. Mniejsze ośrodki z mniejszą renomą na pewno padną, natomiast te, które będą położone wysoko w górach, będą przyciągać coraz większą liczbę narciarzy, bo po prostu liczba dostępnych tych ośrodków będzie mniejsza, w związku z tym tam na pewno ceny będą rosnąć i tam z kolei finansowanie idzie pełną parą, no bo tam wiadomo, stopa zwrotu jest pewna, te lodowce położone na tych wysokościach mniej więcej trzech tysięcy metrów to szybko się nie, nie skończą, no ale tak czy owak, taki lodowiec Stubai, tak, czyli też powyżej trzech tysięcy metrów najwyższy punkt, jasno mówi, że no mniej więcej do dwa tysiące trzydziestego piątego roku to można zapomnieć o jeżdżeniu jesienią u nich. No w tej chwili to jest jedna z, z baz treningowych dla, dla zawodników. Na Stubaiu starają się i na innych lodowcach też próbują to robić, jakoś radzić sobie z tym problemem. Jest cały taki program innowacyjny, bo w ogóle Austriacy są mistrzami, jeżeli chodzi o wszelkie nauki związane ze śniegiem, mają specjalną technologię pokrywania stoków narciarskich taką specjalną tkaniną, takim dywanem. To wygląda absolutnie kosmicznie. Jeżdżą ratraki, to już jeżdżą od dobrych dziesięciu lat, żeby było jasne.
z takimi wielkimi belami tkaniny i po prostu przykrywane jest tam, no nie wiem, z dziesięć hektarów tego lodowca <laughs> przykrywane jest po prostu takim dywanem. Wszystko po to właśnie, żeby zatrzymać ten śnieg, przechować go w dobrej kondycji na kolejny sezon. Uprawiane jest również tak zwane właśnie przechowywanie śniegu, czyli w tych najzimniejszych miesiącach, styczeń, luty, zbierane są nadmiarowe ilości śniegu, przechowywane pod taką warstwą trocin, które jakby świetnie konserwują ten cały śnieg po to, żeby można było go wysypać z kolei w listopadzie przy przygotowaniu sezonu. I to on tam przez cały rok leży pod tymi trocinami, ten śnieg, i ma się dobrze. Tak mniej więcej siedemdziesiąt procent tego śniegu o dziwo, o dziwo zostaje. Są też specjalne technologie dotyczące tego, jak produkować śnieg. Tak? Są całe wydziały na, na politechnikach, które się tym zajmują. Chodzi o efektywność armatek, systemów naśnieżania. Te efektywne, wysokosprawne systemy wymagają oczywiście ogromnych nakładów inwestycyjnych, no bo kluczem do dobrego naśnieżania są tak naprawdę, jakby mówi się, że są cztery czynniki. Woda, powietrze, zimno i talent. I tak naprawdę kluczowa w tym wszystkim oprócz talentu jest woda, której jest bardzo mało w górach. Ci, którzy może teraz niedawno byli w Alpach na jakichś rozpoczęciach sezonu, wiedzą, że po prostu jest świetna pogoda. I to jest bardzo zły znak, ponieważ zazwyczaj właśnie listopad to był najmo-, najbardziej mokry miesiąc, gdzie jest najwięcej opadu zasilającego właśnie i te stawy wszystkie retencyjne, skąd pobierana jest woda do naśnieżania i naśnieżane są stoki i tak dalej. Z tym jest w tej chwili bardzo duży problem z tą gospodarką wodną tak naprawdę, a to wszystko wpływa na biznes. Do tego wszystko jeszcze dołożyła pandemia, która powoduje, że biznes narciarski po prostu drży o to, jaka będzie decyzja władz, ponieważ jest ogromny konflikt, zwłaszcza we Włoszech, tych wszystkich ośrodków i gmin górskich, gdzie ta zimowa turystyka stanowi no mniej więcej, nie wiem, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent chwilami lokalnego P K B, a władzami centralnymi, które tam zarządzają tą epidemią. No bo dla, dla wielu gmin to jest być albo nie być, to są monokultury gospodarcze tak naprawdę i bez tych przychodów, które zazwyczaj kumulują się w okolicach właśnie Świąt Bożego Narodzenia, mnóstwo Włochów wtedy wyjeżdża na narty, no oni po prostu nie istnieją, tak więc jest to gigantyczny problem gospodarczy również w tym względzie epidemicznym, natomiast te problemy ze śniegiem powodują, że one wzrastają po prostu koszty utrzymania takiego ośrodka, żeby utrzymywać te wszystkie systemy, konserwować je, inwestować w nowe, no to to jest fura pieniędzy.
A o niewesołej w sumie, jak słyszeliśmy, kondycji biznesów narciarskich opowiadał Paweł Sołtys, komentator narciarstwa w Eurosporcie, do niedawna w Pulsie Biznesu, a teraz w Radiu trzysta pięćdziesiąt siedem. Dziękuję bardzo.
Dzięki.